Cześć ludzie, witam was już w kolejnym odcinku. Dziś znalazłem sobie taki fajny serwer, gdzie jest pełno budowli metalowych. Broń bardzo trudno jest znaleźć. Są słabe kity, więc spróbujemy okraść kilka budynków, jeśli się uda. Tą broń znalazłem, tą też, a tamto zresztą z kitów. Nie mam lornetki. Tam coś jest. Chyba tam nikogo nie ma. Szybko. Jest tam ktoś. Mam tłumik. Nie słychać. Idealnie trzeba wycelować i... Z takiej odległości raczej nie trafię. Okej. Szybko tu. Nie wiem, czy to mi się uda. Jest tam ktoś? Tutaj chyba nikogo nie ma. Tam ktoś jest. Trzeba uważać. Teraz! Nie trafiłem. Znowu. O! O! Zaczął do mnie strzelać. Dwóch ich jest. Chyba. No jakie, jakie to jest trudne. Ostatnie trzy naboje. Nie trafiłem, dobra. Nie idziemy tam, zostało mi tylko tyle amunicji. Trzeba to wykorzystać. Jak najlepiej. Skok. Ech. Dobra, tutaj jest drabina, to wejdę. W następnym odcinku zbuduję sobie tutaj gdzieś dom i jakieś C cztery skały, żeby tutaj pookradać niektórych. Albo drabina. Dwie drabiny tutaj. I bym mógł wejść. Okna są pootwierane.
Okej. Auto jest zablokowane. O. Ja raczej tutaj nie wejdę. Skaczę. Jest! Weszłem. Udało się. Coś tutaj chyba było. Może w jakimś sejfie coś zostało, jeśli mają. Wszystko jest drewniane. Na serwerze jest sklep i można kupywać. Okna są takie? To chyba jakiś słaby ten fort, czy co to w ogóle jest. Dobra, to pójdziemy tam, gdzie strzelali ci kolesie. Tutaj nic nie ma. Co? Co? Nie. Mam apteczkę? Mam bandaż. Ja. Trochę tu. O. Tutaj też nic nie ma. Uwaga. Mm. Idealnie. A tutaj coś jest? Nie. Dobra. Pistolet. Mam mało amunicji. Okej. Niezbudowane. Szybko trzeba się tutaj dostać. Wejdę sobie tu. No. Dobra. Jest. Teraz przeskoczę tu. Jest. Jestem na dole. No i tutaj też nic nie ma. Dobra, poszukam jakiegoś domku czy coś i pokażę. Przeszłem tutaj trochę. Widzę coś tutaj dziwnego. Co to jest? O, sejfy! Mm. Nie za dużo amunicji, chyba ich nie rozwalę. No. Hmm. Aha.
Dobra. Tutaj nic nie ma. Idę gdzieś tam dalej. Usłyszałem strzały i widzę jakiś samochód. Zamknięty. Ktoś coś strzela. Tam też po prawej samochód. I widzę helikopter. I jeszcze jeden samochód. Co to jest? Wolny? Nie, zamknięty. Pójdę trochę bliżej miasta. Okej, doszłem tutaj. Co to? To są świnki. To jest koleś? Jeszcze jeden strzał. Czemu ja nie trafiam? Dobra. Co my tu mamy? Helikopter. Ma paliwo? Złamałem sobie kość. I... Zablokowany. Słabo. Hmm. Słyszałem tutaj giganta. Tam coś leży. To to jest tylko granat dymny. O nie. Nie. Nie! Nie! Jeszcze kość mam złamaną. Oby ten samochód był otwarty. Nie, dostałem! Nie! Okej, mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Jeśli tak, możecie dać łapkę w górę. I do następnego filmu. Tym razem się postaram w następnym filmie znaleźć jakiś dom i go okraść. No to do następnego filmu. Cześć!